No właśnie, tak teraz szybko myślę. Myślę, że za wiele rzeczy mogłabym Panu Bogu podziękować. Nade wszystko za życie. Za to, że w którymś momencie mojego życia otrzymałam światło, które myślę, że mnie prowadzi. No, chciałabym też podziękować za moją rodzinę. Przepraszam, że się wzruszam, ale inaczej nie potrafię. Za wszystkie cuda, które Pan Bóg działał w moim życiu i w życiu mojej rodziny, za mojego syna księdza. Dziękuję również Panu Bogu za spotkanie właśnie z Ruchem Rodzin Nazaretańskich i z tą formacją, dzięki której to światło łatwiej jest mi otrzymać. Myślę, że z formacją, modlitwą, z pracą, z kierownictwem duchowym związanych jest wiele łask, które w moim życiu działają przez różne osoby, wydarzenia, przez tę formację w ruchu Pan Bóg działa w moim życiu i otrzymuję łaski i to czuję. Za to wszystko serdecznie Panu Bogu dziękuję. Dziękuję Opatrzności Bożej. I oczywiście proszę o dalsze światło, o to, aby Bóg prowadził mnie i w życiu rodzinnym, i w życiu społecznym, zawodowym, w którym się odnajduję. Staram się coraz częściej mówić słowo dziękuję Panu Bogu za każdą chwilę, za każdą dobrą chwilę i za każdy cud, a tych cudów dzieje się w moim życiu niemalże codziennie wiele. W związku z tym dziękuję Panu Bogu za to wszystko.